Przychodzisz tu, bo podoba ci się jeden chłopak. Skąd wiesz? I Iniaki mi powiedział. Serio? Dobrze, że w końcu postanowił wszystko wyjaśnić. A propos Iniakiego. Roberto, co? Pascual cię szuka. Czego chce? Wzywa cię liderki. Rozmawiamy. No, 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 eskwę, porque... Idź, bo dostanę nagany Dobra Pospiesz się Nie mów mi, co mam robić Wszystko w porządku? Jasne Gdzie się podziewałeś? Grałem. Długo cię nie było. Stęskniłam się. Już dobrze. Tak? Jest miła, tak? Bardzo ją polubiłam. Oni nas masakrowali. Zamiast biegać w kółko trzeba było ćwiczyć z zawodowcami. Właśnie. A ja myślę, przestań Jack, mam prawo wyrazić swoją opinię. Trzeba dać im nauczkę, bo prawie okaleczyli dieka. Jasne. Co się tu dzieje? Mam nadzieję, że wygramy zanim nas zabiją. Dobra nasza. Dobra nasza. Co ty robisz? Rozśmieszam was. To ma być sportowa postawa? Zabierzcie mu kamerę. Zrobić ci zdjęcie. Chodź. Po co Gaston nas tu wezwał? Nie wiem. Pan coś wie? Sądząc po minie nie ma złe wieści. Już po mnie. Opanuj się. Wybuchła afera. Czemu? Bo jest remis? Zaginął trender może nie wytrzymał presji i uciekł. Coś się tu święci i chcę wiedzieć co. Wyjaśnię ci. Nie próbuj nikogo kryć, bo ja i tak wiem, że to sprawka uczniów. Popamiętaj mnie. Czemu się ich czepiasz? Nie widzisz, że są wyczerpani? Alma ma rację. Niech odpoczną. Czemu uważasz, że mają coś wspólnego ze zniknięciem trenera? To nastolatki, nie kryminaliści. Poza tym świetnie grają. Nie mówisz jakich trener. Jesteś bardzo niemiły. Chodźmy stąd. Jasny. Tak, przepraszam. Bardzo cię boli. Zmasakrowali was. Napijcie się czegoś. Macie jeszcze drugą połowę. To nasza szansa na gole. Oni oszukują, a ja nie ufam sędziemu. Trzeba się nim zająć. Tylko jak? Ostro. Bardziej na środku. Tutaj? Niżej. Zapomnij. Tomasz. Nawet nie wiesz, jak mocno mnie walnęli. Skoro tak cię boli, to oczywiste. Ale to nie było tutaj. Bardzo cię skrzywdzili. Strasznie boli. To ja idę do bufetu. Dobra. Bardzo cię boli. Zrobić ci masaż? Tak. Kładź się. Musi być mocny. Leż spokojnie. Strasznie boli. Tak. Pomóż mi, Santos, zachowuj się. Ostrożnie. Opuchlizna zaraz zejdzie. Przewracasz się. Przeszkadzam? Nie spodziewałam się ciebie. Mówiłem, że przyjdę. Nie pamiętasz? Nie. Już ci lepiej? Tak. Co ci się stało? Ma olbrzymiego guza. Spokojnie, niedługo zejdzie. Cześć. Zajmij się Niko, ale krótko, bo zaraz koniec przerwy. Ja Cię wykuruję. Chodź. Pozbędziemy się tego guza za pomocą steku.

Ale pogubiłem się. Powinniśmy zerwać, bo nasz związek to nie wypał. Serio? Jasne. Olewasz mnie. Odwołujesz randki, a wczoraj nawet na mnie nie spojrzałaś. Dziś przytulasz mnie i całujesz jak gdyby nigdy nic. Co z tobą? Jestem wylewna, ale mogę się zmienić. Nie... Jak mówiłem, sam nie wiem, czego chcę. Odpocznijmy trochę od siebie i przemyślmy to. Przepraszam. Co? Kazałam mu być blisko, ale nigdzie go nie widzę. Na pewno gdzieś tu jest. Ale gdzie? Nie mam pojęcia. Przyniósł swoją zabaweczkę? Nie rozstaje się z nią nawet podczas snu. Igor, daj lornetkę. Dziękuję. Poszukaj go. Na co się gawicie? Usiądź, kochanie, Roberto, co się stało? Gdzie idziesz? Nigdzie. Chciałam pogadać z Gandhiją. Nie myśl, że Cię szukałam. Nie? Wydawało mi się. Nie. Dzięki temu możemy dłużej pobyć razem przed rozpoczęciem drugiej połowy. Pocałuj mnie, żeby dodać mi sił. Mam nadzieję, że cię za mocno nie pobiją. Po swoich pocałunkach wyślę ich do szpitala. Zobaczysz. Lubię to. Co? Twoją bliskość i troskę. Mam nadzieję, że kiedyś pokochasz mnie tak jak ja ciebie. Szczęściarz. Czego chcesz? Gaston czeka tylko na ciebie. Pospiesz się. Czemu teraz? Bo tak. Powodzenia. Trzymaj się. Uwaga! Pomocy!